Budowa hali to jedno, ale utrzymanie jej rok po roku to temat, o którym mało kto mówi. A przecież podatek od nieruchomości potrafi zjeść nawet kilka tysięcy złotych rocznie. Dlatego dziś pokażę Ci, jak legalnie zmniejszyć podatek od hali stalowej. Bez kombinowania czy ukrywania, tylko sprytnie i z głową. Ale czym właściwie jest podatek od hali? Zacznijmy od podstaw. Hala stalowa równa się budynek, więc podlega pod podatek od nieruchomości. A ten liczony jest od powierzchni użytkowej, czyli metrów kwadratowych, rodzaju działalności oraz lokalizacji. I przy tym ostatnim stawki ustala gmina. W 2025 roku stawka maksymalna to około 33 zł i 10 groszy za metr kwadratowy, jeśli hala jest wykorzystywana pod działalność gospodarczą. Czyli masz halę 1000 metrów kwadratowych, płacisz ponad 33 tysiące złotych rocznie. To już nie są drobne. Trik pierwszy. Nie cała hala to powierzchnia użytkowa. To, co masz w środku, ma znaczenie. Przegrody, antresole, kotłownie, miejsca techniczne, one nie zawsze wliczają się w podatek. Czasem można zakwalifikować część przestrzeni jako pomieszczenia pomocnicze, które nie są opodatkowane tą samą stawką. W skrócie, nie każda płyta warstwowa boli tak samo. Konsultuj projekt z kimś, kto zna przepisy podatkowe, wtedy już na etapie budowy da się zaplanować korzystne rozwiązania. Trik drugi. Amortyzacja, czyli mniejszy podatek dochodowy. Twoja hala może pomóc w obniżeniu podatku dochodowego. Jak? Poprzez amortyzację, czyli wpisujesz koszt budowy hali w koszt uzyskania przychodu, rozbijając go na przykład na 40 lat. Jeśli budowa kosztowała Cię 2 miliony złotych, możesz co roku wrzucać w koszt ponad 50 tysięcy złotych. A to oznacza niższy podatek do zapłacenia. To jak odliczanie ulgi na dziecko. Trik numer 3. Hala to środek trwały. Wrzucaj w koszty wszystko, co możesz. Nie tylko budowę hali można amortyzować. Możesz wrzucić w koszty wszystko związane z budową. Dokumentację projektową, pozwolenia, koszty przyłączeń, montaż bram, a nawet geodetę. Wszystko, co jest potrzebne do zrealizowania inwestycji, to część środka trwałego. Wpisujesz, odliczasz, oszczędzasz. Trik czwarty. Kluczowa sprawa. Dobrze wypełniony druk IN1. To jest to, co wiele osób polewa, a potem przychodzi decyzja podatkowa i niespodzianka, podatek razy dwa. W deklaracji trzeba dokładnie podać przeznaczenie powierzchni, proporcje, typ konstrukcji. Jeden zły zapis i urząd naliczy podatek jak dla ekskluzywnego biurowca zamiast magazynu. Dlatego albo dobrze się tym zajmij, albo zleć to komuś, kto się na tym zna. Więc jak widzisz, podatek od hali można legalnie zmniejszyć, ale trzeba zrobić to z głową. A najlepiej już na etapie planowania, projektu i zgłoszenia.
W Bogmacie nie tylko stawiamy hale. My pomagamy inwestorom myśleć strategicznie. Chcesz wiedzieć, jak zbudować taniej, lepiej, mądrzej? Odezwij się do nas albo wejdź na kalkulator hal stalowych. Zrób pierwszy krok. Do zobaczenia.